Siema, z tej strony diim dwa i dzisiaj zapraszam was na kolejny odcinek z Gothica. O, coś się trzęsie nieźle. Nie ma tam tamto. O nie, o nie, zębacz chyba jest za mną. Kurde. Co za gnida wielka. Tu kolejne szczury. Nie może tak być, nie może tak być. Uciekamy, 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 uciekamy. Chyba na wprost powinienem iść. Mam mało H P bardzo. O, jeszcze gobliny, super. To jest bardzo dziwne, gdzie są magowie, a oni tutaj, wiecie, niby gobliny latają, niby tamto, niby tamto. To jest nasz kolega Saturas. Czekajmy.
Jedna bestia mniej.
Przeżyłem? Przeżyłem, fajnie. Tego mi było trzeba, żeby przeżyć. Nie wiem, czy dobrze save'a zrobiłem, ale to już mniejsza z tym.
Zwariowałeś! Odejdź stąd! Krypty są zbyt niebezpieczne dla niedzielnych poszukiwaczy przygód. Ale czy my się aby nie znamy? Oczywiście. Ty, sukinsynu! Nie myśl, że zapomnieliśmy, jak zdradziłeś nas w nowym obozie.
Ha, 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 poznał mnie.
Ściągnąłeś całą energię magiczną z naszych złóż rudy i po prostu zniknąłeś. Dlaczego to zrobiłeś?
Musiałem. Bez tej energii nie zdołałbym pokonać śniącego.
O czym ty mówisz? Śniący? Pokonać? Wiesz, co uczyniłeś? Wprowadziłeś taki chaos w strukturze magii, że będzie to słychać aż w Khorinis. Podziękuj swoim gwiazdom za to, że bariera przestała istnieć.
Dlaczego w takim razie narzekasz? Wszystko poszło dobrze.
Milcz! Czego chcesz, u licha? Ponieważ nie sądzę, żeby udało ci się odciągnąć innych magów od pracy, możesz zanieść jednemu z nich wiadomość ode mnie. Powiedz Riordianowi, że chcę z nim porozmawiać. Przebywa w głębi krypty.
Możesz nauczyć mnie czegoś o magii?
Abyś jeszcze bardziej naruszył jej strukturę? Nie, nie mam czasu na takie zabawy.
No dobra, dobra, nie, nie marudź. Ja wiem, ja jestem tym złym, niedobrym, bezimiennym, który rozdupczył twój plan w pierwszej części. No i jakoś tak wyszło, że niestety, ale jak sam widzisz, no, mój plan był lepszy. Ocaleliśmy wszyscy. Wszystkich wypuściłem, wszystkich uwolniłem. To nie był głupi pomysł wcale, nie, a, a, bo mógł narodzić taką mega serię jak Gothic dwa Noc Kruka.
Hej, ty! Co robisz?
Badam kulturę tego starożytnego ludu. Z inskrypcji wiemy, że żyli tu bardzo dawno temu. Nie wiem dokładnie, kiedy powstała ta budowla, ale ich cywilizacja była bardzo rozwinięta. Zbudowali miasto po drugiej stronie gór oraz świątynię Adanosa.
Zaginione miasto na wyspie Khorinis?
Tak, do tej pory myśleliśmy, że znamy całą wyspę. Sądziliśmy, że całą jej północno-wschodnią część zajmuje ogromny masyw górski. Ale myliliśmy się. Za górami leży dolina. Znajdowało się tam miasto prastarej cywilizacji. Chętnie bym zobaczył budynki tego miasta, ale pewnie rozpadły się w pył wieki temu.
Saturas chce cię widzieć.
Czyżby posunął się naprzód ze swym dochodzeniem? W takim razie natychmiast się z nim zobaczę. Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej o tym miejscu, porozmawiaj z Nefariusem. Znajdziesz go w głębi krypt.
Chwila! Watras dał mi amulet szukającego ognika.
A, to rzadki artefakt. Za jego pomocą możesz wyszkolić ognika.
Możesz mi w tym pomóc?
Oczywiście, przez długi czas zajmowałem się tym rodzajem magii.
Na ile lat oceniasz wiek tego budynku?
Nie potrafię powiedzieć dokładnie, ale na pewno ma już kilkaset lat.
Pokaż mi.
Czego ma szukać twój...
Dowiedziałeś się czegoś nowego?
Wiem, że ta prastara cywilizacja...
Dobra, idziemy dalej. Wszystko się dowiedzieliśmy, teraz na, czas poszukać następnego maga. Może znajdziemy jakiegoś ciekawszego, który będzie chciał z nami gadać. Może będzie nas bardziej pamiętał i wspominał, że byliśmy tacy fajni, że byliśmy cool. A nie, że tylko popsuliśmy im pracę.
Moje zdanie.
Kronos.
Jak tam praca?
Te krypty stanowią dla mnie całkowitą tajemnicę. Nie jestem w stanie pojąć, czemu tak długo nikt ich nie odkrył. Bez trudu odkopaliśmy wejście. Ludzie byli tak zajęci swymi codziennymi obowiązkami, że nikt nie przyjrzał się tym budynkom. Nie mam na to innego wytłumaczenia.
Jakie masz zadanie?
Próbuję ustalić, dokąd może prowadzić ten okrągły portal. Pomagam też Nefariusowi w poszukiwaniu zaginionego ornamentu. To pewne, że portal prowadzi do innej części wyspy, tej, której jeszcze nie znamy. Nie pamiętam, żebym kiedykolwiek o niej czytał lub słyszał.
Naprawdę chcesz przejść przez portal?
Pewnie. Oczywiście pod warunkiem, że znajdziemy brakujący ornament. Muszę przyznać, że to dość niebezpieczne przedsięwzięcie. Ale najpierw musimy poznać przyczynę tych ciągłych trzęsień ziemi.
Co wiesz o trzęsieniach ziemi?
Wywołuje je coś znajdującego się po drugiej stronie. Prawdopodobnie nagłe przebudzenie kamiennych strażników jest spowodowane tą samą przyczyną. Ale to nie leży w moich kompetencjach. Saturas i Kronos będą pewnie mogli powiedzieć ci więcej na ten temat.
Co spodziewasz się znaleźć po drugiej stronie?
Nie jestem tego do końca pewien. Wydaje mi się, że będzie tam budynek podobny do tego oraz odpowiednik portalu. Resztę zobaczymy, gdy się tam dostaniemy.
Możesz nauczyć mnie czegoś o magii?
Kiedy tylko będziemy po drugiej stronie, chętnie ci pomogę.
Ten jakoś nie miał za bardzo nam ciekawych rzeczy do powiedzenia. To znaczy chodzi o to, że nie miał takich jakichś strasznych rzeczy do powiedzenia.
Hej! Wszystko w porządku?
Masz dużo odwagi, pokazując się tu.
Co tu robisz?
Uczę się języka budowniczych. Język jest kluczem do wiedzy tego starożytnego ludu. Każdy z nas musi się go nauczyć. Inaczej ta ekspedycja dobiegnie końca, zanim się zacznie. Budowniczowie używali kamiennych tabliczek do przekazywania swojej wiedzy. Niestety, wiele z nich zniszczono lub skradziono dawno temu.
Co zapisano na tych kamiennych tablicach?
Zawierają w sobie całą wiedzę starożytnych. Niektórzy z nich za pomocą zaklęć zwiększali swą znajomość magii i walki. Dla kogoś, kto potrafi odczytać tablicę, to prawdziwy skarb.
Możesz mnie nauczyć czytania w tym dawnym języku?
Czemu nie? Przekażę ci moją wiedzę.
Naucz.
Zacznijmy od czegoś prostego. Nauczę cię języka wieśniaków. Teksty pisane w języku wieśniaków traktują zwykle o sprawach przyziemnych, pracy, miłości, zaopatrzeniu czy żywności. Język ten był powszechnie wykorzystywany w mieście. Tak więc będziesz w stanie zrozumieć większość tekstów, które tam znajdziesz. Idź i sprawdź swoją nową wiedzę. Przekonasz się, że pisma budowniczych nie stanowią już dla ciebie zagadki.
Dobra. Dlaczego? Dlaczego się chciałem nauczyć? Już wam pokazuję dlaczego. Mamy kamienne tablice, mamy jedynka. Plus dwa. Jeszcze raz. Plus cztery. Zyskaliśmy, że tak powiem, z osiem punktów umiejętności na samych tablicach.
Nie potrafię tego przeczytać.
Dwójka, jedynka. Siła. Aha, dobra. A co jest z... Widzicie? Mówiłem, że nieźle? Zyskaliśmy bardzo dużo.
Hej! Naucz mnie tego dziwnego języka.
Znasz już język wieśniaków. Język wojowników jest nieco trudniejszy. Teksty pisane w języku wojowników dotyczą zwykle wojny i broni. Nauczysz się wielu przydatnych rzeczy.
Wróć, kiedy
Hej, ty! Co słychać?
Co ty tu robisz? Co za niespodzianka. Myślałem, że cię zabili.
Prawie.
Jest straszne zamieszanie z twojego powodu, wiesz? Ledwo rozpoznałem Saturasa, taki był zły.
A co z portalem?
Sądzimy, że prowadzi do zaginionej doliny, w której starożytna cywilizacja wzniosła swoje miasto. Ale skała za portalem to ogromny, lity kamień. Nie ma żadnych znaków zaklęć teleportacyjnych. Tajemnicza sprawa.
Wiesz, jak go uaktywnić?
Jeden z zaginionych ornamentów wydaje się swego rodzaju kluczem. Będziemy go potrzebować, jeśli chcemy dokonać jakichś postępów. Musi pasować do wgłębienia w kształcie pierścienia obok portalu.
Ale na szczęście na razie koniec, nic nie mogę zrobić. Muszę iść do Dolniczych Górniczych, żeby cokolwiek zrobić, bo to jest trzeci rozdział z krukiem zabawa tak naprawdę.
Jeszcze mój ulubiony Kronos.
Hej, ty! Mogę ci przeszkodzić?
To ty? Nie myślałem, że jeszcze cię kiedyś zobaczę. Masz dużo odwagi, pokazując się tu. Swego czasu chcieliśmy obedrzeć cię ze skóry. Masz szczęście, że minęło już parę tygodni i wszyscy się trochę uspokoili.
Co robisz?
Moim zadaniem jest dowiedzieć się więcej na temat strażników świątyni. Mają kamienne ciała. Ci strażnicy naprawdę posiadają zdumiewające zdolności. W jednej chwili stoją w całkowitym bezruchu, by nagle rzucić się na ciebie niczym opętani. Nie udało mi się jeszcze ustalić, jaka energia ich napędza. Ale jedno jest pewne. Jest magicznego pochodzenia.
Opowiedz mi więcej o tych kamiennych strażnikach.
Wiele więcej ci nie powiem. Musieliśmy ich zniszczyć. Teraz są niegroźni. Zaatakowali nas, kiedy tu przybyliśmy. Pokonaliśmy ich dopiero zjednoczonymi siłami. Obawiam się, że po drugiej stronie portalu czeka więcej takich strażników. Musi być jakiś sposób na wyłączenie napędzającej ich energii. Coś, co sprawi, że staną się zwykłymi kamiennymi posągami.
Możesz mi sprzedać trochę sprzętu?
Czemu nie? Jeśli dobrze pamiętam, ostatnim razem także handlowaliśmy. Powiedz mi, czego potrzebujesz?
Okej, chyba wszystkich przepatrzyłem. A w ogóle tak patrzę sobie czasem u nich, czy nie ma u któregoś przemiany w chrząszcza, w ścierwojada, w wilka, w cokolwiek. W chrząszcza byłoby najlepiej. Czy przemiana w chrząszcza gdzieś w grze jest? Tego będę szukał aktualnie, z trzy sztuki potrzebuję. Albo w wilka. Mhm. Dobra, chyba, chyba możemy stąd iść. Tak naprawdę dowiedzieliśmy się wszystkiego i wypadałoby, no, wrócić do siebie. Wypadałoby przejść do tego drugiego rozdziału. Już, już nie ma odwrotu. Nie będę krążył gdzieś po... Ognika też
Dowiedzie...
Raczej nie.
będą się szkolić, super. O, tutaj lagi. Saturas, ale ty
Mo...
Abyś jeszcze...
mnie lubisz.
Nie.
Hm.
Okej. Kolejny odcinek zapisany. Ale to jeszcze nie koniec. Spokojnie, jeszcze musimy stąd wyjść. Na pewno pokonać małpy. To znaczy małpy, które ja nazywam szczurami. Jakby takie wielkie szczury były, to proszę, trzymajcie mnie. Obstałem, że połowa z nas by było, o ku, coś to jest. A tu jest teleport. Na razie teleport, nie dostaliśmy z nim misji, więc niestety nic nie mogę na to poradzić. O, tu są szczurki. Mhm. Jak mi ktoś powie, gdzie mogę kupić przemianę w, nie wiem, w chrząszcza, to naprawdę, naprawdę będzie miał wielkie pozdrowienia w którymś z kolejnych odcinków. Znikło oczywiście. Chyba że napiszę, kogo mam pozdrowić. Okej, miksturka albo jakieś inne dzieło. Mana, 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 punkty trafień. O nie, o nie, właśnie zbaboliłem. <laughs> No dobra. Błąd też się czasem u mnie może wdać. To jest jakiś mm, kamienny stworek. Tablica życia, super. Ach, pauzę znowu. Punkt trafień plus pięć. Słyszę gdzieś te... Nie, to jakieś szczury tu słychać. Mhm. Teraz wystarczy uciec stąd. Jeśli stąd uciekniemy i nie padniemy, będzie cud. O, już nas raz zaatakowały. Drugi. Cztery ataki bym przeżył. O, chyba już nas nie gonią, ale jeszcze nie odwracam się. Mieczyk schowam. Dobra, nie gonią nas. Ja się przyznam, ostatnio jak miałem noc, to stwierdziłem, że a, walić, to pójdę sobie coś zrobić, jakąś herbatę czy coś, będzie dzień. Chyba tutaj też tak zrobię, bo prawdopodobnie zaraz nagram kolejny odcinek. A ja nie lubię w nocy łazić. Chociaż do tego pewnego momentu, to nie wiem, chociaż do karczmy bym doszedł, to by było dobrze. W karczmie mógłbym wreszcie sobie pokój wynająć, to by było fajnie. Bym mógł się przespać.
Mhm. Tu chyba będzie sporo różnych potworków, bo ja tu przypłynąłem, więc prawdopodobnie od któregoś momentu będą czyste potwory. Tak, ja wiem, ja wiem, wy oglądacie te filmy szybciej sobie na playliście, jak ja dodaję. Może to jest dobre, może złe, ale zauważyłem jedną rzecz. Coraz więcej ludzi czeka na filmy na playliście, jak się pojawią, a nie na publicznym. No publiczny chciałem, żeby był jeden film dziennie, a na playliście jest tak dwa, trzy, zależy, zależy od dnia. Ile uda się przesłać. O, są dwa ścierwojady. Widzę już pochodnie. No chodź, ścierwo małe. Och, te ścierwojady. Dobra, jeszcze jeden. Tego już podejdziemy. I zbieramy, co tutaj jest. Skórzany mieszek. Strzała, zwój, strzała, zwój, strzała, zwój tutaj. Yy, właściwie może to jakiś transport dla magów wody był, ale widzicie, się nie udał. Pochodnia, strzała, skórzany mieszek, pochodnia, strzała. No, jest tego tu sporo. Tylko szkoda, że ciemno. Patrzę, czy jakieś inne ziołko nie, nie, nie uzbierałem. Średnie rany. No niestety nie mam żadnej takiej przemiany, a przemiana mi jest naprawdę bardzo potrzebna, żeby się udać do drugiego poziomu rozdziału. Czemu? Ano choćby temu, że no jest potrzebne, uwierzcie, jest potrzebne. Strzała, piła, pochodnia, no, że tak powiem, po bandzie polecieli, powiesili go za nogi, pewnie jeszcze głowę. Albo gałąź chciał sobie odpiłować, ale mu piła upadła. Kto wie. Słyszę wilka. Dwa wilki. No chodźcie. Mam cię. No to na wilki i na ścierwojady już mogę atakować. Ciekawe, ile teraz Bosper będzie dawał mi za kły. Tylko czy za te, te pazury, tylko czy on będzie chciał kły, kły albo pazury, nie wiem. Jeden pies. Mhm. To jest za cicho.
O, słyszę gobliny. Widzę gobliny po lewo. Ile tych goblinów tu jest? O, spoko. Jak na hita goblin leci, to już jest dobrze. Na szczęście wilki jeszcze do mnie nie idą. Mogę obczaić, co tu gobliny jeszcze miały. Nic nie miały. I zatuczmy te wilczki, co tam są przed nami, żebyśmy mogli na spokojnie pójść dalej. O, tak to ja lubię. Tak to ja lubię. Leśna jagódka. Hmm. Dobra, idziemy, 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 idziemy. W ogóle ja pamiętam, że w Górniczej Dolinie był Diego, Gorn i Milton. Milton ja pamiętam gdzie, Gorna też... Gorna nie pamiętam, znaczy gdzie, natomiast Diego pamiętam gdzie był. Gdzie on zgubił tą kuszę? W kręgu, aha, dobra. W kręgu no to niestety mamy małe szanse, żeby zaszaleć. Myślałem, że on może ma to łóżko, ale chyba nie ma. Nie ma, ma kufry dwa. No to pupa. Idziemy do karczmy. Ale tu jest kufer, w którym są strzały i bełty. Mhm. Spadająca gwiazdka przed chwilą, bo pomyślcie życzeniem. Ja już pomyślałem. Ale to chyba nie była spadająca gwiazdka, bo była do góry. <laughs> Dobra, mamy tu jakiegoś kolesia. Pogadajmy z nim, może możemy. O, nowy.
Dobre mają tu piwo?
Nie jest może najlepsze, ale w tych ciężkich czasach nie ma co wybrzydzać.
Nikt nie chce wiedzieć.
Co tu porabiasz?
Jeszcze kilka dni temu wypruwałem sobie flaki na polach obszarnika. Pewnego dnia powiedziałem sobie dość.
Przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Zabrałem swoje graty i odszedłem.
Żadna wielka sprawa.
Teraz sam sobie jestem szefem. Wszystko, co mam, znajduje się w moim kufrze.
Nic nie mogę na to poradzić.
Niczego więcej mi nie trzeba.
To się nigdy nie zmieni.
Interesowałby cię mały konkurs?
Mnie mówili co innego.
A na czym miałby on polegać?
Nazwałem go Do Dna. Zasady są całkiem proste. Zamawiamy na zmianę po kuflu najlepszego w tej spelunie piwa. Każdy kufel musi być opróżniony do dna, tak by po odwróceniu i postawieniu na stole nie pozostawiał śladu. Ten, który dłużej ustoi na nogach, wygrywa. Przegrany płaci stawkę i rachunek. Co ty na to?
Może kiedy indziej, jeśli będę miał trochę więcej czasu.
Nikt nie chce wiedzieć.
Czy mogę postawić na kogoś innego?
Oczywiście. Jeśli tylko uda ci się znaleźć kogoś na tyle odważnego, by się ze mną zmierzyć, założę się z tobą. Wszyscy płacą porówno. Zwycięzca bierze wszystko. Wysokość stawki zależy od zasobności sakiewki. Przyprowadź mi kogoś, kto odważy się ze mną zmierzyć i będziesz miał swój zakład.
Czy działo się tu jeszcze coś interesującego?
Nie mam pojęcia. Nikt mi o niczym nie mówi.
Aha, dobra, czyli chcesz zakładzik przegrać. Szkoda, że nie mogę z tobą pić. Tylko zaproponował coś innego. Mogę wziąć? Nic się nie stanie?
Sam tak mówiłem.
O, pokaż towary może.
Pokaż mi swoje to.
Oczywiście.
Myślałem, że masz jakiś swój, ale toporek na sto pięćdziesiąt siły to jest całkiem niezła broń.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Czy coś się w końcu zmieni?
Mhm.
Widzi i słyszy się to i owo.
Dobra, skórzany pas, pochodnia.
To było wiadomo od dawna.
Ciągle to samo.
To by było praktycznie na tyle w dzisiejszym.
Od kiedy padła bariera otaczająca kolonię karną, mamy...
To tylko plotki.
Do niedawna udawało nam się odpierać orcze hordy. Ostatnio je...
Bunt Onara pociągnie za sobą poważne konsekwencje.
Hmm, fajnie, nawet nie wiedziałem, że oni mają takie teksty.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Czy coś jest na... Ryba.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Chlebek. Przyda nam się, przyda wino.
Widzi...
Gulasz. Nikt nie krzyczy.
To było oczywiste.
Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z wami żegnam.
Nikt...
Pozdrawiam serdecznie diim dwa.
Nie poz... Onar up...
I widzimy się już w następnym odcinku. Niebawem, spokojnie, tutaj nie ma co marudzić. Na pewno będzie ten odcinek szybciej niż na playliście, niż publicznie, o tak powiem. Pozdrawiam serdecznie diim dwa. Do klasztoru nie idziemy, idziemy do miasta. Do zobaczenia, pa pa. Jeszcze raz zapraszam do polubienia, komentowania, subskrybowania. Na razie.